Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, 1 czerwiec 2014. Wczesny poranek. A dzisiejszy temat, ponieważ dzisiaj jest Dzień Dziecka, to tak trochę do tego nawiążę. Bądźmy jak dzieci. Bądźmy jak dzieci, róbmy w życiu wszystko, żeby nie stracić tego dziecięctwa w sobie. Żeby nie zgubić, a jeśli niestety zgubiliśmy w jakichś obszarach to bycie dzieckiem, to zróbmy wszystko, żeby do tego wrócić. Dlatego, że potrzebujemy być jak dzieci. Jak dzieci pod względem ufności do ludzi, pod względem otwartości, pod względem ciekawości, ciekawości świata, a pod względem radości, radości życia, pod względem niespożytej energii. Bądźmy jak dzieci. Róbmy wszystko, żeby być jak dzieci, bo tylko wówczas żyjemy tak naprawdę. Tylko wówczas żyjemy, kiedy stajemy się tacy dorośli, tacy poważni, tacy napompowani, tacy, prawda, rozważni, wszystko wiemy, tu się znamy, a to głupota, a to nie tak, a tego nie warto i tak dalej. Tracimy radość życia. Więc bądźmy jak dzieci. Bądźmy. To jest tak bardzo, bardzo ważne. Oczywiście jest pewna granica. Chodzi o to, żeby być jak dziecko, ale chodzi o to, żeby nie zdziecinnieć, prawda? <laughs> Więc nie zdziecinniejmy, jak to się mówi, nie dziecinniejmy na <laughs> starość. Bądźmy jak dzieci, bo w tym jest sekret życia, sekret radości życia. To jest tak bardzo ważne, żeby być jak dziecko. Zawsze o tym pamiętać. Ilekroć nas kusi ta powaga, to bycie takim, <clears throat> prawda? Powiedz sobie w sercu, hej, jestem dzieckiem, jestem dzieckiem tego świata, jestem dzieckiem przecież. A mam tyle radości w sercu. Życzę drugiemu to, co chciałbym sam w życiu przeżywać i tak jak traktuję drugiego, tak jakbym chciał sam być traktowany. Bądźmy po prostu jak dzieci. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia jutro. Hej.